Odczytania projektu uchwały budżetowej i głosowania nad projektem uchwały.
Za chwilę Rada Polic przegłosuje propozycję
Projekt uchwały w sprawie uchwalenia budżetu gminy Police na rok 2023 na podstawie przepisów prawa Rada Miejska w Policach uchwala co następuje.
budżetu na rok 2023.
Paragraf pierwszy ustala się planowane dochody. Bardzo proszę o spokój. Panie radny, bardzo proszę o spokój, bardzo proszę o wysłuchanie projektu uchwały. Paragraf pierwszy ustala się planowane dochody budżetu w wysokości 254 161 506 zł, z tego 1. Dochody bieżące 194 970 969 zł. 2. Dochody majątkowe 59 190 573 zł. Zgodnie z załącznikiem nr 1. Paragraf drugi, punkt pierwszy. Ustala się planowane dochody budżetu związane z realizacją zadań własnych w wysokości 228 026 102 zł, przepraszam. Z tego 1. Dochody bieżące 182 292 266 zł. 2. Dochody majątkowe 45 733 836 zł. Zgodnie z załącznikiem nr 1.
W tej chwili przewodniczący Rady Andrzej Rogowski odczytuje
2. Ustala się planowane dochody związane z realizacją zadań z zakresu administracji rządowej i innych zadań zleconych ustawami w wysokości 12 633 333 zł, w tym dochody bieżące 12 633 333 zł.
treść projektu uchwały budżet gminy Police na 2022 rok.
Zgodnie z załącznikiem nr 1. 3. Ustala się planowane dochody związane z realizacją zadań wykonywanych na podstawie porozumień umów między jednostkami samorządu terytorialnego w wysokości 13 502 071 zł, z tego 1. Dochody bieżące 45 370 zł, 2. Dochody majątkowe 13 456 701 zł, zgodnie z załącznikiem nr 1. 3. Paragraf 3, przepraszam. Ustala się planowane wydatki budżetowe w wysokości 278 570 815 zł, z tego 1. Wydatki bieżące 204 220 zł 798 zł, 2. Wydatki majątkowe 74 miliony, przepraszam, 350 017 zł, zgodnie z załącznikiem nr 2. Paragraf 4 punkt 1. Ustala się planowane wydatki budżetu związane z realizacją zadań własnych w wysokości 248 955 913 zł, z tego 1. Wydatki bieżące 190 milionów, <clears throat> przepraszam, 217 zł 98, 217 098 zł, 2. Wydatki majątkowe 58 738 815 zł, zgodnie z załącznikiem nr 2. Punkt drugi. Ustala się planowane wydatki związane z realizacją zadań z zakresu administracji rządowej i innych zadań zleconych ustawami w wysokości 12 633 333 zł, W tym wydatki bieżące 12 333 zł, 633 333 zł zgodnie z załącznikiem nr 2. 3. Ustala się planowane wydatki związane z realizacją zadań wykonywanych na podstawie porozumień umów między jednostkami samorządu terytorialnego, w tym związane z udzieleniem pomocy finansowej innym jednostkom samorządu terytorialnego w wysokości 16 981 569 zł Morskiego oraz Biuletynie Informacji Publicznej Urzędu Miejskiego w Policach.
Andrzej Rogowski właśnie kończy czytanie projektu uchwały.
Bardzo proszę, kto z Państwa radnych jest za przyjęciem powyższego, kto jest przeciw, kto się wstrzymał. Proszę o oddanie głosu.
Za chwilę głosowanie.
U ciebie coś tam. Głosowanie.
Radni w tej chwili głosują nad propozycją budżetu na 2023 rok.
Szanowni Państwo,
Są jakieś problemy techniczne?
sekundeczkę, Szanowni Państwo, bo się okazało się, że system wyłączył Panią Przewodniczącą Bednarek. No nie zdążyła wcisnąć właśnie niczego. Serce zabiło.
Za chwilę dowiemy się, jaki jest wynik głosowania. Trzeba pamiętać o tym, że żaden wynik nie jest oczywisty, także czekamy. Ta przerwa wzmaga tylko napięcie.
Szanowni Państwo, bardzo proszę jeszcze raz o podjęcie głosowania. Kto z Państwa jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymał, bardzo proszę o oddanie głosu.
Głosowanie zostaje powtórzone.
Jeszcze Pani Grażyna, o jest, wszystkich radnych mamy. Nie, nie, to nie reasumpcja. A widzicie wyniki? Szanowni Państwo, za przyjęcie powyższego głosowało 9 radnych, 11 radnych było przeciw. <clears throat> Jeden radny jest nieobecny. Dziękuję Państwu bardzo. Uchwała nie została przyjęta. Szanowni Państwo, ogłaszam 20-minutową przerwę.
Budżet Polic na rok 2023 nie został przyjęty. Projekt uchwały został odrzucony. Dziękuję wszystkim Państwu za uwagę.